Cześć, jesteśmy w Beskidzie Śląsko-Morawskim, czyli w Czechach, niedaleko granicy Polski. Jeśli spojrzycie na mapę Beskidu Śląsko-Morawskiego, to widać, że jest ułożony tak równoleżnikowo i przecięty dwoma głębokimi dolinami, Doliną Morawki i Doliną Ostrawicy. Rzeki te dzielą Beskid Śląsko-Morawski na trzy nierówne części. My w tym momencie jesteśmy nad Morawką. Na wschód od nas jest grupa Ropicy, a na zachód od nas grupa Łysej Hory, czyli najwyższa część Beskidu Śląsko-Morawskiego. Punktem wyjścia dzisiejszej wycieczki jest wieś Morávka, położona głęboko w dolinie rzeki Morawki. Znajduje się tutaj duży, obszerny parking, na którym na pewno znajdziecie swoje miejsce. A my wybieramy się dzisiaj na Ropicę, najwyższy szczyt pasma Ropicy, najbardziej na wschód położonej części Beskidu Śląsko-Morawskiego. Z Morawki w pasmo Ropicy biegną cztery szlaki. My pójdziemy szlakiem żółtym, czyli najkrótszym, tym, który najszybciej doprowadzi nas do szczytu Ropicy. Zaczynamy wygodnie asfaltem, ale to tylko przez chwilę. Mamy takie zasadnicze pytanie o pogodę. Jesteśmy dokładnie na krawędzi chmur. Na lewo od nas, nad grzbietem Ropicy, są chmury, a na prawo słoneczko. I teraz pytanie, w którą stronę te chmury się przesuną. Tak nam się uda, albo mniej troszeczkę uda nasza dzisiejsza wycieczka. Wyszliśmy ponad wieś. Mamy dalej asfalt, chociaż taki zdezelowany, ale droga zrobiła się nagle o mało co pionowa.
Parking w Morávce znajduje się na wysokości 460 metrów nad poziomem morza oczywiście. A nasz cel ma 1082 metry. To znaczy, że dzisiaj mamy do pokonania 600 metrów w pionie. Wreszcie odsłonił się jakiś widok. W dole mamy dolinę, którą będziemy dzisiaj wracać. A tutaj jest kotarz naprzeciw nas. Zrobiło się przyjemnie, płasko. Będziemy teraz trawersować stoki bocznego grzbietu Ropicy. Na trasie spotykamy źródełko Lisci Pramień. Ale wody tu za dużo nie wypływa. Przynajmniej w tym momencie. A to kolega znudzony czekaniem na mnie. Jak zawsze idę bardzo wolno. Podsumowując to dojście na grzbiet Ropicy, trzeba powiedzieć, że tylko pierwsza część była bardzo stroma i wymagająca, a później się wypłaszczyło i końcówka jest bardzo przyjemna. Także za bardzo tutaj się nie wymęczymy.
Zawieraczka 11, říkám, dáte nám ještě pivo? Ježíš, já mám 11 zavírat.
Weszliśmy na przełęcz pod Wielkim Lipowym. Półtora godziny nam to zajęło, idąc naprawdę bardzo powoli. Tutaj słoneczko się po raz pierwszy pokazało, no właśnie zniknęło w tym momencie, ale zaraz znowu wejdziemy do lasu, więc znowu będzie ciemno. Tutaj opuszczamy żółty szlak, który trawersuje grzbiet Ropicy, a my idziemy na Ropicę, czyli najwyższy szczyt tego grzbietu. Idziemy czerwonym szlakiem na południe. Szlak prowadzi teraz samym grzbietem, taką bardzo kamienistą dróżką w dosyć gęstym lesie.
Pierwszy fragment grzbietu prowadzi na Wielki Lipowy. Trzeba przyznać, że jest całkiem stromo, ale to tylko 300 metrów podejścia. Czysto w poziomie, nie w pionie. Ropice przed nami, ten zalesiony szczyt. Mamy niecały kilometr jeszcze. W dalszym ciągu nie ma żadnych widoków. Nic nie widzimy poza ścieżką i lasem. W zasadzie od samego początku naszej dzisiejszej trasy. Może to się kiedyś zmieni. Na sam koniec jeszcze trochę stromo, ale zostało nam już 200 metrów w linii prostej, a 50 w pionie. I będziemy na szczycie Ropicy. No i dotarliśmy do Ropicy. Po czesku to są Ropice, czy jest Ropice. Niczym szczególnym się te Ropice nie wyróżniają. Takie maleńka, maleńka polanka. Jakby nie to, że tu jest kilka tablic przeróżnych, to trudno było poznać, że to najwyższy szczyt pasma Ropicy, czyli najwyższy szczyt wschodniej części Beskidu Śląsko-Morawskiego. Szczyt ten jeszcze łatwo poznać po takiej drewnianej figurze. Figura ta przedstawia Peruna, czyli gromowładnego boga, boga piorunów, ale dosyć lichutki ten Perun tutejszy, łatwo wywracalny. Ten bóg piorunów ma być, nie wiem dlaczego, symbolem pokoju między Polakami, Czechami i Słowakami. No ale uwierzmy, że jest.
Jesteśmy z powrotem na Wielkim Lipowym i kolega właśnie odkrył kamień graniczny, który tutaj się zachował. To jest kamień jeszcze gdzieś z przełomu XIX-XX wieku. Wyznaczał granicę między Komorą Cieszyńską a ziemią frydecką. Kamień ma numer 68 i tutaj odwrócony jest do nas w stronę Frydka, czyli po tej stronie leżały ziemie frydeckie. Może nie dokładnie po tej stronie, bo kamień pewnie jest obrócony. Jakbyśmy ten kamień podnieśli, to tam na dole byłyby litery oznaczające Komorę Cieszyńską. Ponownie jesteśmy na przełęczy pod Wielkim Lipowym. Wróciliśmy tę samą drogą grzbietem i pójdziemy teraz w drugą stronę. W dalszym ciągu szlakiem czerwonym będziemy szli już do schroniska Ropička. Był czas, kiedy grzbietem, którym teraz idziemy, grzbietem pasma Ropicy, biegła granica polsko-czeska. To było w latach 1938-39. No i bardzo przyjemnie się tutaj idzie, taka wypłaszczona ścieżka, teraz już idziemy nawet w dół. Oj, sama przyjemność, to nagroda za trudy, chociaż te trudy póki co, no nie, już w ogóle nie były na tej wycieczce zbyt duże. O, jest, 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 pokazała się Łysa Góra, widać wieżę, a tu autostrada do schroniska. Na sam koniec pokazała nam się jakaś panorama gór. To są zdjęcia na wschód. To jest grzbiet biegnący do Jawornika, samego Jawornika stąd nie widać. No wieje, wieje mocno na tym grzbiecie. Takim, no może nie do końca odkrytym, ale las jest mocno przerzedzony. A do schroniska zostało jeszcze jakieś 700 metrów. Już czuć zapachy z kuchni. No i dotarliśmy do schroniska Ropička. O, nawet czynne jest, jak słychać.
Sytuacja wygląda tak, że schronisko jako schronisko jest nieczynne, natomiast obok działa bufet w tej chwili. No to tak, mamy kofolu malą, mamy gulaszową. O, tak to wygląda. I mamy palaczynki, jak pan powiedział, naleśniki. Ze schroniskiem na Ropiczce to było tak, że pierwotnie stało tu polskie schronisko. To było pierwsze polskie schronisko, które stało na tych terenach. Powstało jeszcze przed I wojną światową. To powstało w czasach, kiedy Polacy, polscy turyści konkurowali tutaj z niemieckim Beskidem Vereinem, który miał dużo schronisk, a to było jedyne polskie schronisko. Schronisko długo nie przetrwało, bo jednym ze sportów narodowych Czechów jest palenie schronisk. No i spłonęło po kilku latach. Potem w 24 roku wybudowano tutaj czeskie schronisko. Schronisko jest w prywatnych rękach, ale nie jest na co dzień czynne. Jak widać, dzisiaj w ogóle nie było czynne, był czynny tylko bufet. Podejrzewam, że zimą tutaj za bardzo nie ma co liczyć na posiłek. Po posiłku, po wypoczynku wracamy w stronę Morawki. Wracamy zielonym szlakiem. On najpierw trawersuje grzbiet w stronę Ropicy, a później stromo schodzimy w dół do doliny i już doliną do samej Morawki. Wyraźnie zielony szlak, którym teraz idziemy, nie należy do najpopularniejszych. Jest mocno zarośnięty trawą. Droga robi się coraz bardziej stroma, chociaż to jeszcze ciągle trawers, to nie jest ten najbardziej stromy odcinek.
No jesteśmy już na dnie doliny. Droga asfaltowa wiedzie tędy, więc teraz już wygodnie. To, co strome, jest za nami. Było rzeczywiście mocno stromo. Trzeba było bardzo uważać, żeby jakiejś kontuzji się nie nabawić. Ale teraz już sympatyczna droga. W cieniu słoneczko lekko prześwieca przez między drzewami. Zaczynają się już tutaj czeskie chalupy. Jak widać, pięknie, sielsko. Bardzo sympatyczny odcinek naszego szlaku. A na koniec pogoda wynagrodziła nam niedostatki pierwszej części trasy. Zostało nam jeszcze 2 km do parkingu, ale podsumujmy naszą trasę. Wyszliśmy dzisiaj rano z Morávki żółtym szlakiem na przełęcz pod Wielkim Lipowym. Tutaj skręcamy na czerwony szlak na południe, na Ropicę, na szczyt Ropicy. Z powrotem tym samym szlakiem na przełęcz i dalej wciąż czerwonym szlakiem na północ do chaty Ropička. Z chaty Ropička zeszliśmy zielonym szlakiem do głębokiej doliny potoku. To jest Wielki Lipowy Potok, tak to się nazywa. No i teraz już prawie do końca pójdziemy zielonym szlakiem. Mamy jeszcze jedno miejsce, na które musimy uważać. Gdybyśmy zielonym szlakiem szli do końca, doszlibyśmy do Morávki, ale w dolnej jego części musielibyśmy szosą wracać do parkingu. Dlatego w pewnym miejscu musimy zejść z zielonego szlaku na ulicę, która prowadzi do centrum i właśnie do parkingu. To jest to miejsce, w którym musimy zejść z zielonego szlaku. Zielony szlak prowadzi prawą odnogą, a my skręcamy w lewą.
No i cóż, zostało nam jeszcze 500 metrów do parkingu. Za chwilę będziemy przy głównej drodze Morawki. Podsumujmy. Droga, jak mówią Czesi, była nenaroczna, czyli nie była męcząca. Naprawdę taka sympatyczna pętelka. Może nie za bardzo okrągła, ale koślawa. Ale nie było dużo uciążliwości. Było trochę stromizm w górę i w dół, ale naprawdę nie były jakieś szalone. Przede wszystkim nie były długie. To pierwsza, ale zakładam nie ostatnia nasza wycieczka w Beskid Śląsko-Morawski. Zapraszam już teraz serdecznie na raz następny. Piszcie, czy szliście tędy, czy macie zamiar tędy iść. Zapraszam do dyskusji pod filmem. Trasa będzie, link do trasy również pod filmem. A ja na dzisiaj dziękuję. Cześć, do zobaczenia.